Cześć, witajcie w podsumowaniu tygodnia w motorsporcie. MotoGP poinformowało, że finał tego sezonu odbędzie się na Circuit de Barcelona-Catalunya. Ostatnio wspominałem, że po powodziach w rejonie Walencji seria odwołała wyścig na Ricardo Tormo i szukała pilnie nowej lokacji. Tor znany także z obecności w kalendarzu F1 zagości najlepszych motocyklistów świata już w tym tygodniu podczas finału sezonu 2024. Jari-Matti Latvala, szef Toyoty w WRC, w 2025 roku będzie pełnił rolę szefa zespołu tylko na część etatu i ograniczy swoje zobowiązania w WRC. W 2025 roku 39-latek będzie łączył rolę szefa zespołu z pełnoetatowym startem w FIA European Historic Rally Championship. Jak powiedział, w Monte Carlo i Szwecji, czyli pierwszych dwóch rundach sezonu, będzie obecny na miejscu w roli szefa zespołu. Latvala weźmie udział w przyszłorocznych europejskich wyścigach za kierownicą Toyoty Celica Turbo 4WD. Od przyszłego sezonu rajdowe Mistrzostwa Świata zamierzają zrezygnować z napędu hybrydowego w samochodach Rally One i jest to prawie potwierdzona informacja, ponieważ Światowa Rada Sportów Motorowych ma zatwierdzić tę decyzję, a to wydaje się formalnością. W tym roku byliśmy świadkami karuzeli newsów na temat hybryd w rajdach. Początkowo zrezygnowano z tego komponentu w trybie natychmiastowym, a następnie postanowiono, że będą one w użyciu do końca ery technicznej. Wzrost kosztów napraw tych jednostek spowodował odejście od napędu hybrydowego od sezonu 2025. Roman Biliński podpisał kontrakt z zespołem Rodin Motorsport na przyszłoroczny sezon Formuły 3. Polsko-brytyjski kierowca po 3 latach w Formula Regional European Championship zagości w mistrzostwach F3. Partner zespołowy Roberta Kubicy w WEC, Robert Schwartzman, przechodzi do IndyCar z zespołem Prema na sezon 2025. Prema Racing wystawi kierowcę u boku Calluma Ilotta w swoim pierwszym sezonie IndyCar w historii. Schwartzman w 2019 roku wygrał mistrzostwa F3, a 2 lata później był wicemistrzem F2, oba razy w barwach Premy, jednak nigdy nie pojawił się w stawce Formuły 1. Kalle Rovanpera, dwukrotny i jeszcze aktualny mistrz WRC, który w tym sezonie zalicza częściowy program i startował także w Porsche Carrera Cup Benelux i mistrzostwach driftu, zaliczył dość nieoczekiwanie test w bolidzie Formuły 1. Finn jeździł na torze Red Bull Ring za kierownicą RB8 z 2012 roku, a także w bolidach Formuły 4 i Formuły Renault 3,5. Rovanpera jest jednym z najbardziej uzdolnionych kierowców, gdyż w każdej serii, której startuje, ma świetne tempo, a test w bolidzie F1 to, jak powiedział, spełnienie jego marzeń. Gabriel Bortoleto dołączy do stawki Formuły 1 na przyszły sezon. Brazylijczyk będzie jeździł pełny sezon u boku Nico Hülkenberga w zespole Saubera, czyli Stake F1 Team, a Audi od 2026 roku. Bortoleto to aktualny lider mistrzostw Formuły 2. Oznacza to jednocześnie, że obecny skład, czyli Valtteri Bottas i Guan Yu Zhou, wypadają ze stawki F1 po tym sezonie, a nic nie wskazuje na to, żeby w przyszłym roku mieli się pojawić na gridzie. Jedynie Finn prawdopodobnie pojawi się u boku Kimiego Antonellego i George'a Russella jako kierowca rezerwowy, ale nic jeszcze nie jest potwierdzone.
Pogłębił się konflikt kierowców F1 z FIA, zwłaszcza z jej szefem Mohamedem Ben Sulayemem. Stowarzyszenie kierowców założyło wspólne konto na Instagramie i wydało tam oświadczenie, w którym sugerują szefowi FIA zmianę tonu komunikacji z nimi. Stwierdził on ostatnio, że nie chce przekleństw w przekazie z F1 i wezwał kierowców i cały padok do dbania o język, przez co pojawiły się kary finansowe dla niektórych, m.in. dla Maxa Verstappena i Charlesa Leclerca. Kierowcy nalegają, by traktować ich jak dorosłych, a w tle biją echa niedawnej afery ze ściąganiem biżuterii przed wsiadaniem do bolidów. Kierowcy w oświadczeniu zwrócili także uwagę na brak transparentności w związku z tym, jak wykorzystywane są pieniądze wpłacane przez tych, których ukarano grzywną. W zeszłym tygodniu odbyły się testy przedsezonowe Formuły E na torze w Haramie w Hiszpanii. Trwały one 4 dni. W nadchodzącym sezonie 2024-25 wchodzi ulepszona generacja bolidów Gen 3 Evo. Nowością były także próby zastosowania pit stopów. Mają one polegać na tym, że kierowcy otrzymują 10% naładowanie baterii w ciągu około 30 sekund. FIA oraz seria mają podjąć wkrótce decyzję, czy pit stopy będą dopuszczone do wyścigów. Kierowca F3 w tym roku, Dino Beganovic, pojedzie w Formule 2 z zespołem Dams w dwóch ostatnich wyścigach sezonu w Katarze i Abu Dhabi. 20-latek zastąpi Juana Manuela Correa. Beganovic dołączy do Luka Browninga, Christiana Mansella i Olivera Goethego, którzy z F3 także przejdą do F2 tylko na te rundy finałowe. Jednak nie ma żadnej wzmianki o tym, że te gościnne występy potrwają dłużej niż dwa weekendy. Johan Kristoffersson został siedmiokrotnym mistrzem w rallycrossowych Mistrzostwach Świata podczas ostatniej rundy rozgrywanej w Turcji. Kierowca miał 46-punktową przewagę w klasyfikacji generalnej przed weekendem. Sobotnią rundę wygrał Ole Christian Veiby, a niedzielną Juha Rytkönen. Sho Tsuboi zapewnił sobie tytuł Superformuły w roku 2024, zajmując drugie miejsce w niedzielnym ostatnim wyścigu sezonu na torze Suzuka. 29-latek przystąpi także do finału Super GT w przyszłym miesiącu na torze Suzuka z szansą na zostanie szóstym kierowcą w historii, który wygrał oba najważniejsze mistrzostwa Japonii w tym samym roku. Joey Logano został w niedzielę trzykrotnym mistrzem NASCAR Cup Series, wygrywając ostatni wyścig w sezonie na torze Phoenix Raceway. Tempo Logano było coraz słabsze pod koniec wyścigu, a jego kolega z zespołu broniący tytułu Ryan Blaney szybko się do niego zbliżał, przedzierając się przez kierowców Hendrick Motorsports, Kyla Larsona i Williama Byrona, uszczuplając przewagę z ponad 2 sekund do kilku dziesiątych, niestety bezowocnie. Team Penske pozostaje niepokonany w obecnej erze NASCAR, wygrywając ostatnie 3 tytuły z samochodem siódmej generacji. Co warto obejrzeć w ten weekend? Przede wszystkim finał sezonu MotoGP odbywający się na torze w Barcelonie. Największą szansę do zdobycia tytułu ma Jorge Martin. Sprint w sobotę o 15, a wyścig główny w niedzielę o 14. Przedostatnia runda sezonu Supercars odbędzie się na ulicach Adelaide. Dwa wyścigi w sobotę i niedzielę o 6 polskiego czasu. Dzięki za oglądanie.